I Zachód mówi nam tak. Albo przyjmiecie to wszystko po dobroci, albo was dojedziemy różnymi przepisami i karami. A my temu zgniłemu Zachodowi chcemy pokazać jeden bardzo prosty gest. Tyle.
Uh, so we'll see. Um, if there is a need, I will run.
Uważam, że jest szansa, żebym wygrał.
A, o, opisz ją, jak ona wygląda.
Bardzo prosto. Jestem zdania, że jeżeli coś się raz wydarzyło, to znaczy, że jeszcze raz się może wydarzyć.
Mówisz o Andrzeju Dudzie.
Nie. Jest niezerowa szansa, że coś się wydarzy, skoro to już raz się wydarzyło. I teraz
Okej.
Czujecie, jak powietrze się zagęszcza? Nic dziwnego. Powoli zbliżamy się do momentu kulminacyjnego, gdzie losy i przyszłość naszego kraju mogą zostać w chwilę przesądzone. Prawica musi więc szybko działać. Czy jednak podejmują właściwe rozwiązania? Kto tak naprawdę wystartuje na prezydenta z ramienia Konfederacji? Czy wszystko było z góry zaplanowane? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu radę dla Konfederacji. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Prosiliście o ten materiał, a więc przybywam. Z góry warto zaznaczyć, że dzisiaj będziemy mówić o teoriach i prawdopodobnych scenariuszach. Będzie to przewidywanie, a nie stwierdzanie faktów. Skoro już mamy to za sobą, to przejdźmy do szerszego zarysu tego, jak mogą przebiec wybory. Wyścig o stołek prezydenta będzie wymagał szerokiej i skutecznej taktyki, bo już niebawem wszystko zostanie położone na szali. To walka o pełnię władzy albo o różnorodność w strukturach. Kogokolwiek nie wystawi koalicja, jakoś sobie poradzą. Mają oddane rzesze fanów, które pójdą zagłosować tam, gdzie im powiedzą. Sytuacja wygląda nieco bardziej skomplikowanie, gdy mowa jest o prawicy. Pojawia się jednak pewna postać w tej dyskusji, która mogłaby całkowicie obrócić przebieg zbliżających się elekcji. Jest to nie kto inny niż Dominik Tarczyński.
The lowest unemployment in European Union is Poland. The highest G D P after in European Union is Poland. One of the lowest debts in European Union is Poland. So don't give us this rubbish about the need of educated, as we heard yesterday. We don't need your doctors. We don't need your engineers. Take them, take them all and pay for them. We don't need them.
Jego wartość jest tak wysoka z pewnego prostego powodu. Nie jest tak kojarzony z partią, co z własną marką. Mówi o tematach głośnych i ważnych dla Polaków, a więc zyskuje nawet sympatię osób, które z zasady nie zagłosowałyby na nikogo z grona Prawa i Sprawiedliwości, bo mają z nią złe skojarzenia. Tarczyński powiedział już nawet, jako jedyny chyba z całego obozu, że byłby realnie gotowy wziąć udział.
Every politician has an ambition to To become a president. Uh, if I wouldn't have these ambitions, I wouldn't be a good politician. Uh, we do have elections next year. Uh, our political party did not make any decisions yet. Uh, so we'll see. Um, if there is a need, I will run. But uh, again, there is no decision yet. We have to do a proper survey. We have to really uh, look for, um, for the answers, what people want, what people need. So um, I might run. Yeah, that's, that's the, that's the answer. But there is no decision yet. Okay.
Powiela następnie te informacje na swoim Twitterze. Pan Dominik mógłby być dla nich gwarancją sukcesu. Nie tylko oni jednak biorą udział w wyborach. Konfederacja również ma chrapkę na wysoki wynik. Czy jednak podjęli odpowiednią decyzję? Sławomir Mentzen ogłosił swój start w wyborach prezydenckich jako pierwszy kandydat. Lider partii Nowa Nadzieja postawił silny nacisk na wolność gospodarczą, ograniczenie biurokracji oraz suwerenność Polski. Decyzja o wcześniejszym ogłoszeniu kandydatury miała na celu zyskanie przewagi i zmobilizowanie swoich zwolenników przed zbliżającymi się wyborami. Została jednak bardzo różnie odebrana. Od razu pojawiły się głosy krytyki, nawet w kontekście legalności tego zabiegu, jak to było w przypadku naszej ulubionej posłanki Żukowskiej. Mentzen się z tego wykaraskał i to przy pomocy kilku mocnych argumentów. Jedną z osób, które wykazały się tutaj pomocną dłonią, była partyjna koleżanka, która szybko ugasiła zapał pani z lewicy do krytykowania.
Posłanka Żukowska twierdzi, że złamaliście przepisy kodeksu wyborczego, bo y, prowadzenie kampanii przed ogłoszeniem terminu wyborów jest zabronione.
Tak?
Dlaczego idziecie na rympał?
O. I rozumiem, że pani Żukowska już doniosła na swojego kolegę Roberta Biedronia, który w styczniu dwudziestego roku ogłosił, że jest kandydatem na prezydenta z hasłem Biedroń dwa tysiące dwadzieścia, kiedy wybory odbywały się dziesiątego maja.
Czyli zapatrzyliście się w Roberta Biedronia. Ciekawe bardzo.
Nie, po prostu nie lubimy um, hipokryzji i nie lubimy donosów. A prekampania jest w Polsce całkowicie legalna, więc jeżeli pani Żukowska ma jakiekolwiek podstawy, niech zacznie oczyszczać najpierw swoje środowisko, a potem doczepia się do innych.
To jest pytanie od naszego słuchacza.
Mimo wszystko wątpliwości nie ustały. Na co właściwie liczy Konfederacja, kiedy nawet ich pozycja na trzecim miejscu jest chwiejna? Prawie każdy podważa to, że Mentzen ma szansę na zwycięstwo, czy nawet stanięcie na podium. Argumentacja się ciągle powiela. Tłumaczy, że będzie budować rozpoznawalność przez te miesiące, a opozycja się gubi, czując oddech na plecach. Wątpliwości jednak nie znikają. Mało kto wierzy w zwycięstwo Konfederaty.
Uważam, że jest szansa, żebym wygrał.
A, o, opisz ją, jak ona wygląda.
Bardzo prosto. Jestem zdania, że jeżeli coś się raz wydarzyło, to znaczy, że jeszcze raz się może wydarzyć.
Mówisz o Andrzeju Dudzie.
Nie. Jest niezerowa szansa, że coś się wydarzy, skoro to już raz się wydarzyło. I teraz co mi...
Okej. Rozłóżmy to na nazwiska.
To już mówię, co mi jest potrzebne, żebym wygrał wybory prezydenckie? Muszę dostać się do drugiej tury.
Mhm.
Gdybym był w drugiej turze z przedstawicielem PiSu albo Platformy, to tą drugą turę wygram, ponieważ politycznie tak naprawdę jestem pomiędzy PiSem a Platformą.
Poczekaj, jeżeli dostaniesz się z kandydatem Platformy Do drugiej tury, to wygrasz? To znaczy suma elektoratu prawicowego, tak?
Tak, wtedy wyborcy... Suma, nie, nie, nie. Suma elektoratu na prawo od kandydata Platformy jest wyższa niż od Platformy w lewo.
Czy będzie taki case poparcia, jak kiedyś dostał prezydent?
Jestem akceptowalny dla wyborców centrum, wyborców Szymona Hołowni, wyborców P S L-u.
Mhm. Naprawdę tak uważasz?
Ja to wiem, to wynika z... My dużo badań zlecamy.
Brakuje tutaj mocnego argumentu typu mam poparcie w wyborach. Do maja wszystko może się zmienić. To wiele miesięcy, podczas których wydarzy się jeszcze milion skandali i będziemy świadkami kolejnych sporów, a w konsekwencji skaczących sondaży. Konfederata wystawił się natomiast na trudną sytuację. Odkrył wszystkie karty, a co za tym idzie, jeden mały błąd, jedno wyrwane z kontekstu zdanie i media będą o nim huczeć. Opozycja nie odpuści rosnącej w statystykach konfie, a już wiedzą, w kogo mają uderzać, po co było podejmować takie ryzyko. Może wynika to stąd, że Mentzen nigdy nie miał być ostatecznym kandydatem, cieszy się on pewną sympatią, ale nie ma tego, o czym mówiliśmy wcześniej. Takiej neutralnej bazy zwolenników, jaką cieszy się na przykład Tarczyński. Konfederata mówi o sprawach często mniej głośnych, nie grzmi wyłącznie o ekologii i koncentruje się na przykład ekonomii, która może interesować, ale przede wszystkim osoby, które realnie w politykę się zagłębiają. To zdecydowana mniejszość. W partii są natomiast postacie, które budują sobie nową, bardziej szeroko dostępną i zrozumiałą dla zwykłego Kowalskiego merytorykę, a jednocześnie są wyjątkowo obecne w kampanii.
Szanowni Państwo, idą ciężkie czasy i nie ma tutaj co cukrować. U władzy są ludzie słabi, niemoralni, bezideowi, bezwartościowi i sprzedajni, a jak wiemy, słabi ludzie tworzą ciężkie czasy i dopiero z tych ciężkich czasów wyłaniają się silni ludzie, którzy tworzą czasy dobre. I my musimy to zrobić dla naszych rodzin i dla naszych dzieci. I to będzie bardzo trudny marsz, Sławku, bo bardzo trudne zadanie teraz przed Tobą wyprowadzenia Konfederacji na szersze polityczne wody. Ale masz mój miecz, mój łuk i mój topór. Jestem z Tobą w tej kampanii.
Jedna z takich silnych osób, o których mówi Zajączkowska, właśnie stoi przed mównicą. Jeszcze jakieś półtora roku temu mało kto znał tę kobietę, która błyskawicznie zyskała rozpoznawalność. Podejmowała się trudnych tematów, kompromitowała lewicę i Unię Europejską swoją twardą ręką i bezkompromisowością. Później świat o niej usłyszał, gdy trafiła do Parlamentu Europejskiego i uderzyła bezpośrednio w panią von der Leyen, stając się jedną z twarzy ruchu. Dokładnie tak jak Dominik Tarczyński.
Jesteśmy pokoleniem, które zaznało fajnego, względnie bezpiecznego świata i takiego świata chcemy dla naszych rodzin i dla naszych. Widzimy, jakie zło i jaka jest nam narzucana przez unijne elity i przez eurokratów. Informujemy Was o tym od samego początku w zasadzie jako jedyni, przedstawiając rzetelnie fakty. I Zachód mówi nam tak. Albo przyjmiecie to wszystko po dobroci, albo was dojedziemy różnymi przepisami i karami. A my temu zgniłemu Zachodowi chcemy pokazać jeden bardzo prosty gest. Tyle.
A teraz z jakiegoś powodu cały czas jest u boku Sławomira Mentzena. Gdy tylko wystartowała kampania, pani Zajączkowska zaczęła na nowo pojawiać się w mediach i na ulicach polskich miast, podróżując wraz z partyjnym kolegą. Ba, jeszcze przed ogłoszeniem decyzji pokazywali się bardzo często razem. Pojawiała się nawet na piwie z Mentzenem. Oczywiście odbiór może być tu różnorodny. Ewa jest dziś tak lubiana i tak rozpoznawana, że jej obecność dla przedstawiciela ugrupowania, do którego należy, jest świetną promocją. Działa to jednak dwustronnie. Jest tak aktywna, że zaczyna na nowo się wyłaniać. Buduje nie tylko renomę Mentzena, ale także swoją. Sławomir mógłby się w tym momencie promować już samodzielnie, tak samo jak kobieta mogłaby podbijać teraz Parlament Europejski. Nikt nie jest tak aktywnie teraz zauważany, jak te dwie postacie i może Bosak, który dalej udziela wywiadów. Nawet Bryłka ostatnio zaczęła mniej się pokazywać, chociaż również mogłaby promować prezydenturę. Jest ona oczywiście w ruchu narodowym, ale przedstawiciele partii w końcu szukali wspólnych rozwiązań. Skoro Bosak promuje kandydaturę Mentzena, to czemu nie uwypuklają także wizerunku pozostałych lubianych postaci? Niektórzy nawet w ogóle pominęli możliwe pojawienie się Zajączkowskiej w wyborach ze względu na wiek. Dlaczego nie ona i czemu w tym samym czasie zaczęła się tak udzielać? Może to być kwestia tego, że sama nie jest jeszcze w wieku do kandydowania. Przynajmniej na razie nie. Rozjaśnijmy sobie więc może ten aspekt. Jeżeli ktoś ma ochotę startować na prezydenta, musi ukończyć trzydzieści pięć lat. Ewa ma trzydzieści cztery, a urodziny obchodzić będzie w styczniu. Jej nagłe pojawienie się byłoby więc elementem zaskoczenia. A wy myślicie, że partia może podjąć taki krok? Podobałaby wam się taka zmiana?